Witam Was bardzo serdecznie w lipcowym rankingu kredytów hipotecznych. Nazywam się Marcin Babiarz i co miesiąc przygotowuję dla Was zestawienie najlepszych ofert kredytu hipotecznego, a ranking ten tworzę z myślą, że całkowity koszt kredytu jako jedyne kryterium jego wyboru jest kompletnie bez sensu i zawsze lepiej jest sprawdzić, w jakich przedziałach czasu dana oferta opłaca się najlepiej, tym bardziej jeśli planujecie swój kredyt nadpłacać lub całkowicie spłacić go wcześniej. W tym filmie, jak zawsze, znajdziecie garść aktualności z rynku, omówienie najlepszych ofert kredytu hipotecznego zarówno dla oprocentowania zmiennego, jak i stałego oraz tabelę z przybliżoną zdolnością kredytową. To co? Zaczynamy! Zaczynamy od aktualności. 1 i 2 lipca odbyło się ostatnie przed wakacjami decyzyjne posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej, na którym padła decyzja o obniżeniu głównej stawki referencyjnej o 25 punktów bazowych, czyli o 0,25%. Kolejne posiedzenie będzie dopiero we wrześniu, na początku września. Myślę, że nowa cena kredytów hipotecznych przy stałym oprocentowaniu ustabilizuje się gdzieś na poziomie 5,5, może 5,6%, ale oczywiście cena kredytów ze zmiennym również spadnie. Kredyty będą tańsze, zobaczymy, jaka będzie nowa stawka WIBOR-u. Nie będzie jednak tak, że banki w ciągu najbliższego tygodnia, jak jeden mąż, wszyscy zaktualizują swoją ofertę do nowej ceny. Myślę, że na ten najniższy punkt trzeba będzie poczekać od 4 do 6 tygodni. Tak przynajmniej było ostatnim razem w bankach ING, w Velo, w PKO BP, w BNP, które ciągle gdzieś tam przewijają się w topce. Ta oferta zmieniała się o 0,1, 0,15, 0,2% tygodniowo, więc jeżeli macie już wydane decyzje kredytowe, a chcielibyście powtórzyć proces, wydłużyć termin ze sprzedającymi, złożyć nowy wniosek w banku, którego nie braliście pod uwagę lub powtórzyć proces, to oczywiście możecie to zrobić. Gorąco Was do tego zachęcam. Ja to robiłem dla swoich klientów w ostatnim kwartale. Często, gęsto powtórzyłem ponad 80 procesów w sytuacjach, kiedy niektórzy klienci mieli już podpisane umowy na 7%, robiłem im nowe decyzje na 5,8, 5,9, na 6. To jest ogromna różnica w racie. Jeśli goni Was termin, nie macie tego czasu na umowie przedwstępnej, rezerwacyjnej, goni Was wykonawca przy budowie domu, warto zadzwonić i powiedzieć, jak sprawa wygląda. Ja dla swoich klientów takich rozmów w karierze odbyłem setki i na palcach jednej ręki policzyłbym sytuacje, w których spotkałem się z odmową. Najczęściej były to takie sytuacje, kiedy druga strona również coś kupowała, no i potrzebowała tych pieniędzy na szybko. Nie stosowałem nigdy żadnych specjalnych sztuczek czy tanich manipulacji. Zawsze mówiłem wprost, jak sprawa wygląda. Dzień dobry, nazywam się Marcin Babiarz, dzwonię do Pana, ponieważ prowadzę proces kredytowy dla klientów X.
Dzwonię, ponieważ spadły stopy procentowe, klienci mogą mieć dużo tańszy kredyt, ratę niższą o 300 zł, łącznie zaoszczędzić dziesiątki tysięcy. Ja jestem gotowy im zrobić ten proces na nowo, natomiast chciałbym prosić o wydłużenie tego terminu na umowie przedwstępnej o 2, 3, o 4 tygodnie w zależności od sytuacji. Mamy już jedną decyzję, więc to też jest sygnał dla strony sprzedającej, można o tym wspomnieć, że ta transakcja z dużym prawdopodobieństwem może dojść do skutku, natomiast z uwagi na chęć lepszej ceny chcielibyśmy jeszcze trochę czasu, żeby te sprawy dokończyć. To tyle w temacie, warto na pewno o to zapytać, a my przechodzimy dalej. UOKiK przygotował ujednolicony wzór umowy kredytowej dla kredytów z okresowo stałym oprocentowaniem. Prace toczyły się przy udziale KNF-u, Związku Banków Polskich, banków czy innych interesantów, kancelarii prawnych. Konsultacje publiczne mają ruszyć po wakacjach, no a później oczywiście prace legislacyjne. Jestem trochę zaniepokojony, są plotki, że w tym projekcie ustawy będzie przemycony zapis o prowizji rekompensacyjnej w przypadku wcześniejszego refinansowania kredytu, czyli gdybyście chcieli według tej nowej umowy refinansować kredyt ze stałego na niższe stałe, to bankowi, który jest spłacany, będzie należała się prowizja rekompensacyjna od 1 do 3% od kwoty spłacanego kredytu. Długo się zastanawiałem, jak ta sprawa zostanie rozwiązana. W końcu nie po to banki łapały klientów na 8, 9, czy ostatnio miałem rekordzistkę 11,30 w mBanku. Pozdro 600. Tylko po to, żeby ich puścić na niższe stałe oprocentowanie w okolicy 6 czy 5%. Także będę Was o tym informował i przyglądał się tej sprawie bardzo uważnie. Idziemy dalej. W maju o kredyt mieszkaniowy wnioskowało ponad 38 tysięcy osób w porównaniu do ponad 26 tysięcy rok wcześniej, a to przekłada się na 43% wzrost rok do roku. W maju w porównaniu do kwietnia liczba osób wnioskujących o kredyt mieszkaniowy wzrosła o ponad 8%, czyli obniżka stóp procentowych zadziałała na rynek. Ja mogę to potwierdzić. Widzę po czasach procesowych, które się wydłużają, że chętnych jest coraz więcej. Są głosy, że ten rok będzie rekordowy, nawet lepszy od tego, kiedy był program Bezpieczny Kredyt. Często dostaję decyzje kredytowe w soboty, w niedzielę, więc widzę, że analitycy pracują na pełnych obrotach. Dzisiaj taki uczciwy czas na załatwienie kredytu, no to minimum 4 tygodnie, aczkolwiek raczej bym celował w 6, w 7 od momentu złożenia kompletu dokumentów do momentu wydania decyzji czy wypłaty środków. Wiadomo, że jak czasy procesowe się wydłużają, no to później terminy na znalezienie spotkania w oddziale również. Przechodzimy dalej. Powiedziałbym, że jest tyle samo zwolenników usługi pośrednictwa kredytowego, jak i jej przeciwników, ale to nieprawda. Od 37% w 2014 do ponad 70% w 2024 wzrósł udział pośredników kredytowych w rynku kredytów hipotecznych. To oznacza, że prawie 3/4 kredytów w Polsce jest robionych przez pośredników. Tak wynika z raportu przedstawionego przez Związek Przedsiębiorstw Finansowych. Więc dzisiaj, moi kochani, w ramach naszego comiesięcznego cyklu edukacyjnego porozmawiamy o tym, jaka jest różnica pomiędzy doradcą a pośrednikiem kredytowym. Otóż Żadna. Przeczytałem w sieci naprawdę sporo artykułów, w których było napisane, że doradca, ekspert czy pośrednik to jest jedno i to samo, przy czym raczej korzysta się z tych dwóch pierwszych sformułowań, bo to trzecie kojarzy się z dodatkowym kołem uwozu i usługą droższą niż u źródła. No jest to bzdura, a różnice pomiędzy doradcą a pośrednikiem kredytowym są bardzo wyraźnie opisane w ustawie z 2017 roku, ustawie o kredycie hipotecznym i nadzorem nad pośrednikami kredytu hipotecznego. Doradcą kredytowym może się tytułować ten, który po pierwsze nie pobiera wynagrodzenia od instytucji, którą reprezentuje, więc albo pobiera kasę od klienta, albo pracuje za darmo, a po drugie musi reprezentować przynajmniej połowę banków w Polsce, a biorąc pod uwagę ilość banków spółdzielczych i ich niechęć do współpracy z pośrednikami, jest to praktycznie niewykonalne. Nie brakuje jednak za to osób, które piszą o tym, że są doradcą w swoich mediach społecznościowych lub na stronach internetowych, co jest dla mnie zaskakujące, bo kary za jednostkowe naruszenie przepisów ustawy sięgają nawet do 5 milionów złotych. Więc w Polsce nie ma doradców kredytowych. Oczywiście pośrednicy w pewnym sensie doradzają klientom, natomiast czym innym jest powiedzieć, uważam, że to i to rozwiązanie mają takie i takie plusy i minusy, a czym innym powiedzieć, że tu twardo rekomenduję panu jednak to, żeby wybrał pan kredyt ze stałym oprocentowaniem, bo nie ma szans na to, żeby stopy procentowe spadły, albo w drugą stronę uważam, że powinien wybrać pan zmienne, bo żeby stałe wzrosło, żeby stopy procentowe wzrosły, to musiałaby wybuchnąć na przykład wojna albo pandemia. Brzmi znajomo, więc moi kochani, nie ma w Polsce doradców kredytowych. Doradztwo wiąże się z pewną odpowiedzialnością. Idziemy do lekarza, idziemy do doradcy podatkowego czy do prawnika. Oni mają polisy OC i w razie wyrządzonej szkody możemy ich pozwać, dochodzić pewnej odpowiedzialności. W przypadku usługi pośrednictwa kredytowego takiej opcji nie ma, no chyba że pośrednik celowo lub niecelowo wprowadził Was w błąd. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby mieć jakąkolwiek wiedzę, nawet podstawową o kredytach hipotecznych, dlatego że to Wy ponosicie pełną odpowiedzialność za wszystkie podjęte decyzje. Nie chciałem oczywiście umniejszyć wartości usługi pośrednictwa kredytowego, zresztą ona się trochę broni nawet tym wzrostem udziału w rynku w ostatnich 10 latach, natomiast myślę, że główna myśl wybrzmiała i wiecie, o co mi chodzi. Przechodzimy do rankingu i standardowo zaczynamy od oprocentowania zmiennego i 20% wkładu własnego. Na pierwszym miejscu Citibank Handlowy. Cieszmy się tą ofertą, póki jest, bo już wiemy, że Citi zostanie niedługo przejęty przez Velobank. Marża 1,89, brak obowiązkowego ubezpieczenia na życie, brak prowizji za udzielenie kredytu oraz brak kar za nadpłatę i całkowitą spłatę. Z minusów Citi kredytuje tylko gotowe nieruchomości, więc wszystko co w budowie odpada.
Na drugim miejscu mamy Spółdzielczy Bank Rozwoju. Marża 2,2, więc wzrost od poprzedniego rankingu o 0,3 i z tego powodu bank po bardzo długim czasie spadł w końcu na drugie miejsce. Ta oferta jest skierowana tylko dla klientów województwa mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego i podlaskiego. Z fajnych akcentów mamy brak obowiązkowego ubezpieczenia na życie, promocyjną marżę 0,99% w pierwszym roku, co trochę pozwala zamortyzować koszty początkowe przy zakupie nieruchomości. Możemy również skorzystać z ubezpieczenia na życie z oferty banku i dodatkowo obniżyć marżę o 0,2 do poziomu 2%, może jakaś lekka negocjacja 0,1, 0,15, więc 1,85 jest jak najbardziej realne. Z przykrości mamy niestety karę za nadpłatę i całkowitą spłatę przez pierwsze 3 lata, co dla wielu osób może być sporym problemem. I na trzecim miejscu mamy BOŚ Bank z marżą 1,99%, brak prowizji za udzielenie, brak obowiązkowego ubezpieczenia na życie, ale niestety mamy karę za nadpłatę i całkowitą spłatę 3% przez pierwsze 3 lata. Kolejne miejsca, czyli mBank, PKO BP i ING wychodzą drożej od BOŚ Banku od 12 do 14 tysięcy w pierwszych 5 latach oraz od 8 do 15 tysięcy w pierwszych 10 latach. Głównie za sprawą różnicy w zakresie dodatkowych produktów. W BOŚ Banku nie mamy ubezpieczenia na życie, a w tych ofertach, które wymieniłem na czwartym, piątym i szóstym miejscu, to ubezpieczenie na życie jest, więc jeśli i tak planujecie się ubezpieczyć na życie, to warto znaleźć rynkowe ubezpieczenie i doliczyć jego koszt do kredytu w BOŚ Banku, żebyście porównywali prawidłowy zakres po obu stronach. Jeśli nie kupujesz gotowej nieruchomości lub nie jesteś z obszaru działania SBR-u, to właśnie te oferty mBank, PKO BP i ING będą dla Ciebie topką ofert, przy czym tutaj każda z nich ma swoje plusy i minusy, nie jest przesądzone, która z nich będzie najbardziej dopasowana do swojej sytuacji. Można przy tych ofertach zrobić kilka ruchów. Dla przykładu mBank wymaga dla tej oferty wpływu 10 tysięcy złotych miesięcznie. Nie każdy jest to w stanie zapewnić, więc wtedy czeka nas o 0,1% gorszy segment, segment Active. W ING poniżej kwoty 700 tysięcy możemy zejść z ceną ubezpieczenia na życie o 0,2% rocznie, a w PKO BP w ogóle możemy zrezygnować z ubezpieczenia na życie, jeżeli taki produkt nie jest nam potrzebny, więc który kredyt będzie najlepiej dopasowany do Waszej sytuacji, nie jest to przesądzone. Te miejsca są bardzo zbliżone do siebie, a po więcej informacji, jak zawsze zapraszam Was na konsultacje. Idziemy do ofert z oprocentowaniem zmiennym i 10% wkładem. No i tutaj BOŚ Bank błyszczy 2,14 na 10% wkładu, bez kosztu początkowego, bez ubezpieczenia na życie, z wymaganym wpływem na konto 6000 zł. Naprawdę Bardzo dobra oferta, kuje tylko w oczy ta wspomniana kara za nadpłatę i całkowitą spłatę. Na drugim miejscu mamy SBR, o którym już przed chwilą powiedziałem, marża 2,7 do lekkiej negocjacji, więc żeby się nie powtarzać, chciałbym przypomnieć, że w zakładce arkusza, do którego link znajduje się w opisie filmu, są wszystkie wymagania banków w zakresie cross-sellu, czyli właśnie dodatkowych produktów. Gdzie ubezpieczenie, gdzie wpływ na konto, gdzie karta kredytowa, to i wiele więcej znajduje się właśnie tam. Na trzecim miejscu mBank z marżą 2,29 i pięcioletnim ubezpieczeniem na życie z oferty banku. Ten segment Intensive, co już wzmiankowałem, jest skierowany do osób, które mogą zasilić konto kwotą 10 tysięcy złotych miesięcznie i to w mBanku niestety nie może być wpłata własna, to musi być wpływ z zewnętrznego rachunku firmowego, a kara za niespełnienie tego wpływu w jakimkolwiek miesiącu jest bardzo dotkliwa, prawie 2%, więc jeśli nie możecie zapewnić tego wpływu lub macie wątpliwość na przyszłość, lepiej wybrać segment Active, gdzie cena jest o 0,1% gorsza, natomiast wymagany wpływ to już tylko 2,5 tysiąca złotych. Nie mamy kar za nadpłatę, jest za to kara za całkowitą spłatę przez 3 lata, więc w przypadku refinansowania kredytu niestety będziemy musieli się liczyć z dodatkowym kosztem. Przechodzimy do ofert z oprocentowaniem okresowo stałym i 20% wkładem. Wiem, że te oferty zaraz się zdezaktualizują, ale mimo wszystko postanowiłem opublikować ranking w terminie i umawiamy się, że co tydzień w nadchodzącym miesiącu będę aktualizował te oferty, bo różnice będą spore, a chciałbym, żeby osoby oglądające ten film nawet w połowie lipca miały dostęp do poprawnych danych. Zresztą niedługo i tak będzie mała rewolucja w prezentowaniu danych rankingu, ale nie wyprzedzajmy faktów. Na pierwszym miejscu niezmiennie BNP Paribas. Cena trochę się pogorszyła, mamy wzrost marży i stałego oprocentowania o 0,1 plus odpadła zniżka 0,1 za szybkie podpisanie umowy, więc mamy wzrost łącznie o 0,2. Proces dalej jest całkiem sprawny, na weryfikację kompletności wniosku czeka się około 13 dni, a później sama analiza to już 2-3 dni robocze. Z wymagań banku mamy utrzymanie przez 3 lata obowiązkowego ubezpieczenia na życie z ich oferty, ubezpieczenia nieruchomości w całym okresie trwania kredytu, za to jest zniżka 0,1, natomiast to ubezpieczenie jest trochę drogie, więc warto sprawdzić, jak wyglądałby koszt kredytu przy rezygnacji z ubezpieczenia nieruchomości za pośrednictwem banku i organizacji tej polisy na własną rękę. No i mamy brak kar za nadpłatę i całkowitą spłatę, ale przypominam, że przy stałym oprocentowaniu żaden bank takiej opłaty nie może naliczać. Single w BNP mają dużo gorzej liczoną zdolność niż pary, więc przed złożeniem wniosku kredytowego warto to dokładnie sprawdzić. Na drugim miejscu Velo z marżą 2%, oprocentowanie stałe 6,35. Wymagania banku to wpływ na konto 3000 zł miesięcznie oraz utrzymanie ubezpieczenia na życie z oferty Velo w całym okresie trwania kredytu.
Bank ma zniżkę dla wolnych zawodów, więc ta cena, którą widzicie, może być o 0,1% lepsza, a listę wolnych zawodów znajdziecie oczywiście w zakładce arkusza z wymaganiami banku. I na trzecim miejscu niespodzianka, pewnie się zastanawiacie, dlaczego umieściłem tutaj PKO BP, pomimo tego, że arkusz nie do końca się z tym zgadza i pokazuje, że mBank i Santander w pewnych zakresach wychodzą taniej. Moi kochani, dlatego to zrobiłem, że spójrzcie na cenę ubezpieczeń w ofertach mBanku na czwartym miejscu i ING na piątym miejscu. Okazuje się, że PKO BP pomimo 0,5% kosztu prowizyjnego ma ratę od 100 do 250 zł niższą, a ten wynik można jeszcze trochę podkręcić i w tym celu przygotowałem jeszcze dwa warianty tego samego zestawienia. W pierwszym z nich rezygnujemy z ubezpieczenia na życie, które kosztuje 0,34 rocznie. Bank podnosi nam marżę o 0,1. Z finansowego punktu widzenia jest to dobry ruch, 0,24 zostaje nam w kieszeni. Druga wersja, czyli zakładka stałe 20% V3, dotyczy celu kredytowania, jakim jest zakup lub budowa domu. PKO BP daje wtedy dodatkową zniżkę 0,2%, plus jeśli jesteście klientami banku, dostaniecie dodatkowo 0,1, więc nagle pod takimi parametrami okazuje się, że PKO BP wychodzi najlepiej. Bank ma bardzo rozbudowany cennik i dla kwoty kredytu powyżej 1 000 000 złotych to już w ogóle jest petarda. Pamiętajcie, że jeśli chcecie wykonać ruch z rezygnacją z ubezpieczenia na życie, to i tak najpierw musicie do niego przystąpić i je opłacić, a dopiero po uruchomieniu kredytu zrezygnować i dostać zwrot składki. Jeżeli na wniosku nie zadeklarujecie chęci objęcia ubezpieczeniem, to dostaniecie dużo wyższą marżę, a prowizja wzrośnie z 0,5 do 1,7%. Dziwna jest ta konstrukcja, ale cokolwiek, nie oceniam. Z wymagań banku mamy wpływ na konto 3000 zł miesięcznie, wspomniane ubezpieczenie na życie z tym swoim dziwnym zawijasem i kartę kredytową z limitem 10 tysięcy złotych. Proces jest w miarę sprawny. PKO BP to największy bank w Polsce, super liczą zdolność, nie grzebią się za bardzo w dokumentach i mają bardzo wysoki procent decyzji pozytywnych. Warto tam złożyć wniosek, nawet jeśli nie mają dla Was najatrakcyjniejszej oferty, dlatego że najlepszy kredyt to jaki? I teraz wszyscy krzyczymy razem: udzielony, zwłaszcza jeśli wpłaciliście 50 tysięcy zadatku. Przy 10% wkładzie własnym i oprocentowaniu okresowo stałym nie zmieniło się nic. Na pierwszym miejscu mamy mBank w segmencie Intensive z wymaganym wpływem na konto 10 tysięcy złotych miesięcznie i utrzymaniem ubezpieczenia na życie przez 5 lat. Marża 2,29, oprocentowanie stałe 6,55, szału nie ma, ale też nie jest źle. Jeszcze rok temu to byłyby bardzo dobre warunki dla 20% wkładu. Na drugim miejscu Santander w wariancie dla klienta VIP lub jak kto woli Select, marża 2,35, oprocentowanie 6,52.
Kwalifikacja do bycia VIP-em odbywa się na podstawie zarobków. Jeśli jesteś singlem, musisz zarabiać minimum 10 tysięcy złotych, a jeśli przystępujecie do kredytu jako para, 15 tysięcy. I tylko w takim segmencie bank ma dobrą ofertę dla klientów zewnętrznych lub takich, którzy VIP-ami nie są. Marże wahają się od 2,7 do nawet 3,5%, a stałe powyżej 7%. Szkoda gadać. No i na trzecim miejscu Velo, który przy 10% wkładu jest dosyć solidnym wyborem, marża 2,4, stałe oprocentowanie 7,05, brak kosztów początkowych, relatywnie tanie ubezpieczenie na życie, brak kar za nadpłatę, niski wpływ na konto, który może być wpłatą własną, nie ma źle. Na koniec idziemy do ofert Eko i tutaj od ostatniego rankingu niewiele się zmieniło. Na pierwszym miejscu oferta z BNP w wersji Eko jest o 0,1% tańsza, więc wylądujemy z oprocentowaniem stałym równo na poziomie 6%. Warunki z BNP już omawiałem w oprocentowaniu stałym, więc żeby nie było nudno, nie będę się powtarzał. Skorzystam z okazji i pozdrawiam serdecznie moją ukochaną żonę. Na drugim miejscu jeszcze nowość. Miesiąc temu Bank Millennium wyszedł na rynek z ofertą Eko, która jest o 0,5% tańsza od jej wersji nie Eko. 5,98 stałe, bez kosztu początkowego, z nie najdroższym ubezpieczeniem na życie. Jest ok. Cieszę się, że Millennium przynajmniej w tym segmencie jest konkurencyjne. Od 3 lat nie zrobiłem tam ani jednego kredytu, bo trzymali bardzo wysoką cenę, więc jeśli macie kredyt w Millennium z ostatnich 3 lat, to prawdopodobnie nadaje się on do refinansowania. Wiem, bo mam wykresy z historycznymi cenami kredytów z ostatnich 10 lat. Serio. No i trzecie miejsce jest już dyskusyjne. W całym okresie kredytowania najlepiej wychodzi ING, a na trzecim miejscu gdzieś do siódmego roku Velo. Moim zdaniem ten okres 2, 3, no maks 4 lat jest kluczowy dla wyboru kredytu. Jeśli stopy procentowe dalej będą obniżane, a banki nie zrobią zmowy cenowej, to każdy kredyt udzielony dzisiaj i tak najpóźniej za rok, 2 lata będzie się nadawał do rolki. Warto o tym pamiętać, nie bać się tego, sugerowanie się całkowitym kosztem kredytu to bzdura. I na koniec zostawiłem zdolność kredytową. I na koniec zostawiłem zdolność kredytową, która od poprzedniego rankingu się nie zmieniła. Jeśli banki obniżą oprocentowanie po tym spadku stóp procentowych, to zdolność poprawi się od 4 do 7%. Pamiętajcie, żeby nie korzystać z internetowych kalkulatorów do liczenia zdolności. Nikt nie policzy jej lepiej niż przygotowany i doświadczony profesjonalista. Na moim kanale jest już trochę stary film o scoringu i zdolności kredytowej, ale dalej bardzo aktualny. Serdecznie Was na niego zapraszam. Jeśli jesteście na etapie wczesnego rekonesansu i szukacie więcej informacji, to w tym filmie na pewno je znajdziecie. W tym materiale to już wszystko. Jak zawsze serdecznie dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.